Siemanko. 6 października. Na termometrze 13 stopni. Godzina po śniadanku, przed obiadem. Jedziemy zrobić małą objazdówkę. Spróbuję znaleźć fajne miejsce. Październik jeszcze nas rozpieszcza zajebistą pogodą. Słoneczko, leciutki wiaterek. Jest rzeźko, ale przyjemnie. Mokro. Całą noc padało. Nawet jakaś taka lekka burza była. No i teraz w lesie fajne powietrze takie jest. Wilgotne, to co lubię. Klasa. O. Szkoda, że tak tu zarośnięte jest. Kurczę, to jest fajne miejsce też. Takie rozlewiska. Może coś mi się uda pokazać. O. Klimatyczne miejsce. Scena do filmu normalnie. Trasa, każdy powie. Nudna, leśna. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby właśnie troszeczkę się zmęczyć, pooddychać świeżym powietrzem, ogólnie się zrelaksować. Każdy, kto siadł kiedyś na dwa kółka, dobrze o tym wie i dobrze to zna. Prosto. Ale przyjemnie. Kurczę, to słoneczko tak fajnie grzeje. O. Mała elektrownia wodna we wsi Dziarnówko. A tu znajduje się taka mała zapora.
A, spokojno. Chyba śluza jest przymknięta. Tak. Śluza jest przymknięta. Aby sobie leci. Dobra, jedziemy do... Przejażdżka sobie trwa dalej. A ja zapomniałem wam powiedzieć, że jeszcze dzisiaj wieczorem będę robił kiełbasę. Tak. Robię sobie wędliny dla siebie. Kiełbasy tam, szynki, jakiś baleronik, boczek. No ale dzisiaj będę robił kiełbasę. Wkleję tam jakieś przebitki. <laughs> To zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Moja mechanizacja. Maszynkę zrobiłem sobie sam. Stary silnik na siłę. Przekładnia od wiertarki takiej ręcznej. Maszynka do mielenia mięsa i heja. Drewniana podstawa. I robotę robi. Bo ręcznie to by się zakręcił człowiek. 10-15 kilo przekręcić ręcznie to jest ciężko. Nie ma co tu dużo mówić. Papiernia. Nadleśnictwo Papiernia. No, a swoje wędliny zacząłem robić od kiedy sklepowe po 2 dniach przestały się nadawać do jedzenia. Wkurwiłem się, za przeproszeniem. Trochę poczytałem, wypożyczyłem sobie trochę książek. Pomurowałem sobie wędzarnię i zacząłem wędzić. Robić swoje. Rybki wędziłem, sery też. I to jest bez porównania. Jak uwędzę, zrobię sobie takie kiełbasy, to spokojnie 2-2,5 tygodnia może leżeć i nic jej nie jest. A przepis na kiełbasy jest bardzo prosty. Łopatka, karkówka, może być szynka, boczek, słonina.
Z każdego mięsa robimy kiełbasę. Jelita wieprzowe nabijamy, skręcamy pętka. Później, przynajmniej ja tak robię, 12 godzin mi się to obsusza w takiej pokojowej temperaturze. O, jaki podjazd. Z lekkim piachem, ale piach jest mokry, ubity. Popadało w nocy. No, 12 godzin mi się to obsusza w temperaturze pokojowej. Czekajcie. Teraz muszę spojrzeć, czy prosto, czy w prawo. Rano wstaję, odpalam wędzarkę po to, żeby się wygrzała. Takie dni jak dzisiaj już jesienne, duże skoki temperatur. Na dworzu rano będzie jakieś tam 7-8 stopni. Jak rozpalisz taką wędzarnię, to zaraz wszystko się skrapla. Musimy tak długo wypalać. No mówię, przynajmniej ja tak robię. No i sposób się sprawdza. Musimy tak długo wypalać, aż po prostu komora wędzarnicza będzie sucha. Wtedy wkładamy towar. Ja nic nie podkładam. Jeszcze wszystko się podsusza. I dopiero po jakichś 40 minutach zaczynam dymienie. Około 2 do 3 godzin kiełbasę w temperaturze 50-55 stopni. Następnie kiełbasę wyciągam. O, chyba tam musieliśmy pojechać. W mapki, w mapki, w mapki. Tak. Tam, dobra. Zawracamy. No. Następnie zagotowujemy w kotle wodę i parzymy w 75 w 80 stopniach przez około 20-30 minut. Wyciągamy, obcieknie, obsuszy się i smacznego. Drewno.
Ja wędzę na wszystkim. Oprócz, wiadomo, drzewa iglastego. Choć są regiony w Niemczech, gdzie wędzą na drzewie iglastym. Taką mają tradycję. W Bawarii lubią taki gorzkawy smak wędlin. Ja wędzę na drewnie liściastym. Olcha. Teraz mam dąb, buk. Wiadomo, musi być drewno wysezonowane. Nie może być zgniłe, zapleśniałe, robaczywe. Ładnie wyschnięte, pachnące. Takie najlepiej nadaje się do wędzenia. Jak ktoś ma za bardzo suche drewno, polecam dzień przed wędzeniem parę szczapek wrzucić sobie do wiaderka z wodą. O! A my zbliżamy się do miejsca pamięci pomordowanej ludności. O. Miejsce też znalezione przez przypadek. Nawet nie miałem pojęcia, że takie coś tutaj się znajduje. A przecież to jest zaledwie 20 km od mojego miejsca zamieszkania. Nie zapomnimy zbrodni hitlerowskich. Pamięci ofiar hitleryzmu pomordowanych w okolicach Lubawy w latach okupacji. Społeczeństwo Lubawy. Dwa miecze, krzyż. Wykonali w czynie społecznym rzemieślnicy z Lubawy. Wrzesień 1969 rok. Takich miejsc podejrzewam, że jest pełno. Mnóstwo zapomnianych, niezapomnianych, nieodkrytych. Straszne. O czym to ja chciałem jeszcze wspomnieć? Może o samym peklowaniu mięsa. Na przykład takich kawałków szynki, boczku, karkówki. Ja mam taki prosty przepis. Pół litra wody na kilogram mięsa. Czyli jak mamy 10 kg mięsa, to przygotowujemy zalewę z 5 litrów wody.
No, ale to nie wszystko. Żeby mięso było bez bakterii i bez różnych chorób, to po pierwsze mięso musi być sprawdzone ze sprawdzonej ubojni bądź ze sprawdzonego sklepu, świeże, a do tego musimy dodać peklosoli. Przynajmniej ja dodaję i wtedy jestem pewny. I do tej pory, jak już wędzę 10 lat, nikomu nie zaszkodziło. Mówię, i wtedy jestem pewny, że nic się nie stanie. Wiadomo, chemia jest wszędzie, to tak się mówi. Ale akurat peklosól trzeba dodać, bo po prostu trzeba mięso zakonserwować. 100 gram peklosoli na litr wody. Do tego kilka kulek ziela angielskiego, kilka listków liścia laurowego, pieprz. Możemy dodać kolendry, co tam kto chce. Ja taki wywar przygotowuję oddzielnie w małym garnuszku. Później dodaję go do tej zalewy wody rozpuszczonej peklosoli. Uprawiam, że tak powiem, nastrzyk mięsa. Sprawdzona metoda u mnie, jeżeli jest duży kawałek mięsa, a chcę po prostu peklować metodą szybką, bardzo szybką, to sprawdzoną metodą u mnie jest nastrzykiwanie 40 ml na taki kilogramowy kawałek mięsa. Wszędzie dookoła. Wiem, że tak nie powinno się robić. To powinno leżeć i samo przenikać. Poza tym, o jaka kałuża. Poza tym sam nastrzyk powinien iść zgodnie ze sztuką, a nie byle jak gdzieś nastrzyknie, no ale robię tak i jest dobrze, no. Mięso w każdym miejscu jest po prostu doprawione. No i później jak już Zrobimy ten nastrzyk. Wkładamy mięso do zalewy. Tak, aby zalewa przykryła całe mięso. Ja pekluję od 6 do 10 dni. Co drugi dzień mięso przekładam, macam, ugniatam, aby ta cała zalewa, zalewajka rozprowadziła się po całym mięsie i żeby te kawałki, które były u góry, znalazły się na dole i na odwrót. Mówię, metoda sprawdzona. Jeszcze nigdy nie zakwasiłem mięsa. Jeszcze nigdy mi nic nie wyszło. <laughs> To znaczy jeszcze nigdy nic nie spierdoliłem. Za przeproszeniem, że tak powiem. No, peklowanie. To było peklowanie. Przypuśćmy po takich 10 dniach. A, no i oczywiście kontrolujemy zapach i wygląd całej zalewy. Czy nie jest jakaś mętna, śmierdząca. Jeżeli tylko takie coś stwierdzimy, natychmiast wylewamy i przygotowujemy następną zalewę od nowa. Może jeszcze uda się uratować. Podejrzewam, że tak. No mówię, mi to się jeszcze nigdy nie zdarzyło, ale czytałem o takich przypadkach. I właśnie tak zalecają robić. Dobra. No i przypuśćmy po takich 10 dniach wyciągamy mięso. Ja nabijam siatki. Takie gotowe. Takie gotowe, ładne, tak jak szynki. Ładnie to wygląda w takich pończochach można. Można sznurkiem po warszawsku metodą zawijać. Ja tam nabijam w takie siatki. Sznuruję i daję 12 godzin, żeby to sobie przeschło w temperaturze pokojowej. No i rano, tak jak już wcześniej mówiłem, rozpalanie, wysuszanie wędzarni, obsuszanie jeszcze raz mięsa i wędzenie. Szynkę, w ogóle takie większe kawałki mięsa, wędzę od 6 do 8 godzin. Ale też wyparzam. Jeszcze też wyparzam. No i co jeszcze? A jak coś mi się jeszcze przypomni, to wam powiem. Na razie jedziemy. Trochę przyspieszymy. Oho. Dobra, tu się jakoś przyciśniemy. O kurde! Dawaj, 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 dawaj.
Leciutki podjazd. A co do wędzenia, to mówię, no świetna sprawa. Zrobić własne wyroby. Kiedy chcesz, sobie wyjmiesz, zjesz, dobre. Zawsze pachnie, zawsze smakuje. Zapomnij, że to się zrobi jakieś śliskie, śmierdzące. Nie ma takiej możliwości. Nie ma, po prostu nie ma. Wędzenie konserwuje. Metoda od pradziejów. Wiadomo, kiedyś to potrafili wędzić nawet 3-4 tygodnie. W kominie wieszało się towar na samej górze i zimnym dymem tylko muskało, muskało. No niestety nie ma takich warunków. Warunki sobie stworzyłem takie, jakie mogłem. Wędzarnię pomurowałem. Wydaje mi się, że wyszła bardzo dobrze. Wygląda na moje oko. No ładna jest, no. Co tu dużo mówić. Wyszła mi, no. Sam murowałem to, co mam powiedzieć. A najważniejsze, że się sprawdza w praktyce. To jest najważniejsze. Idziesz do ogrodu, otwierasz piwko, kiełbaska się wędzi, podkładasz co jakiś czas, nie za wysoka temperatura. Relaks. Relaks. No i jesteśmy. Jeziorko głębokie. Często odwiedzane przez lokalsów. Jeziorko bardzo czyste. Pozostałość po lodowcu. O kurde, nie na tą stronę. Na tą. Dobra.
W środku lasu. Takie rzeczy. Na Pojezierzu Iławskim. No i zawijamy powoli do chałupy, bo roboty jeszcze dzisiaj w pip. Do nocy, do nocy, panie. Paniczku, do nocy. I od rana wędzenie. Myślę, że wstanę koło 6. Zjem owsianeczkę. Wypiję kawkę. Rozpalę w wędzarce. A i chyba będę meble ogrodowe sobie złożę już na zimę. Schowam po prostu. No bo co, trzeba jakoś te 3 godzinki wykorzystać w ogrodzie. Może rower sobie wyczyszczę. Tak gruntownie. Tu. Nie, czekaj, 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 czekaj. Tu. Kiełbaski już wiszą. Czekają na następny etap. Wędzarnia się wysusza. Towar już włożony. Obsusza się i zaraz zaczniemy właściwe wędzenie. Przy obsuszaniu drzwiczki muszą być otwarte, żeby nie gromadził się dym, tylko po prostu gorące powietrze. Ten żar, żeby tylko leciał. Żeby nie zakwasić po prostu towaru, bo jeszcze jest wilgotny i można tylko zakwasić.